Zatrzymaj się na chwilę. Czy to poczułeś? Coś innego w powietrzu. Obecność, która poruszyła cię, nawet jeśli tylko na moment. Nie potrafisz tego wyjaśnić, ale coś w tobie zareagowało. Spojrzenie, gest, cicha więź, która sprawiła, że się zatrzymałeś, sprawiła, że poczułeś. To nie było przypadkowe. Próbujesz to zignorować, starasz się iść do przodu, jakby nic się nie stało, ale coś w tobie już się zmieniło. I choćbyś starał się opierać, coś wciąż ciągnie cię do przodu. Zauważasz to? To spotkanie, to uczucie, które znikąd przeniknęło przez ciebie, nie było losowe. To było ostrzeżenie, to było wezwanie. Los postawił kogoś na twojej drodze i w głębi serca wiesz, że to coś znaczy. Ale co zamierzasz z tym zrobić? Udawać, że nic nie poczułeś? Pozwolić temu przejść? A może stawić temu czoła i pozwolić, by twoje życie się zmieniło? Bo czy chcesz, czy nie, już się zmieniło. Czujesz to teraz. Nie możesz już udawać, że to się nie wydarzyło. Możesz próbować się rozproszyć, skupić na czymś innym, podążać utartym szlakiem swojego życia, jakby nic się nie zmieniło. Ale prawda jest taka, że już się zmieniło. I mimo że walczysz, mimo że próbujesz wszystko kontrolować, coś w tobie wie. To uczucie nie odejdzie. Ono rośnie. Powraca w najbardziej nieoczekiwanych momentach. Luźna myśl, szybka wspomnienie, odczucie, że coś pozostało w powietrzu. Zauważasz, jak to cię niepokoi? Jak cię przyciąga z powrotem, nawet gdy próbujesz się oddalić? To nie tylko ciekawość, to nie tylko wrażenie, to coś większego. Czujesz obecność tej osoby, nawet gdy jej nie ma w pobliżu. To szczegół, sposób patrzenia, cisza, która utkwiła między wami. Zauważasz, jak twoja myśl nieustannie wraca do tego momentu? Jak twoje ciało reaguje, zanim zdążysz zrozumieć dlaczego? Możesz to nazwać losem, przypadkiem, szczęściem. Ale w głębi duszy wiesz, to było spotkanie. Spotkanie, którego nie da się zapomnieć. Co teraz? Będziesz dalej uciekać? Będziesz się dalej oszukiwać, mówiąc, że to nic nie znaczy? Bo jeśli to naprawdę nic, już byś o tym zapomniał. Już byś poszedł dalej, nawet nie zerkając wstecz. Ale coś w tobie wciąż utknęło w tej chwili. Coś w tobie wciąż czuje, wciąż chce zrozumieć. Możesz czuć strach. Strach, że to jest zbyt wielkie, że to jest zbyt prawdziwe. Bo jeśli jest prawdziwe, wiesz, że twoje życie nigdy już nie będzie takie same, a zmiana przeraża.
Bo wymaga oddania, wymaga odwagi, wymaga, żebyś porzucił pewniki, żebyś wyszedł z kontroli. I to cię przeraża, prawda? Spędziłeś za dużo czasu chroniąc się. Za dużo czasu budując mury, przekonując się, że jest lepiej tak, że nie potrzebujesz nic więcej, że twoje życie już jest uporządkowane w właściwy sposób. Ale potem to się wydarzyło. To spotkanie przewróciło wszystko do góry nogami. Sprawiło, że poczułeś coś, co nie było w twoich planach. Sprawiło, że zdałeś sobie sprawę, że może czegoś ci brakuje. I teraz jesteś tam, próbując udawać, że nic nie czujesz. Próbując mówić sobie, że to tylko chwila, że to minie. Ale minęło już wystarczająco dużo czasu, prawda? I wciąż tam jest. Wciąż pulsuje. Wciąż niepokoi. Wciąż sprawia, że zadajesz pytania. Więc powiedz mi, do kiedy zamierzasz uciekać? Do kiedy zamierzasz walczyć z czymś, co już jest w tobie? Możesz udawać, że to wszystko nie ma znaczenia. Możesz prowadzić swoje życie tak, jak zawsze to robiłeś. Możesz wciąż unikać tego, co czujesz, rozpraszając się, zajmując się czymś innym, przekonując się, że nie potrzebujesz tego. Ale co jeśli się mylisz? A jeśli to spotkanie jest dokładnie tym, na co czekałeś, nawet nie wiedząc o tym? A jeśli to twoja szansa na przeżycie czegoś, co naprawdę ma sens? Zamierzysz to przepuścić? Bo wiem, że głęboko w sobie czujesz. Wiesz, że czujesz. I nie ma wymówki, która by to zmieniła. Nie ma powodu, który by zatarł to, co już dzieje się w tobie. Czujesz to teraz. Nie ma już jak tego ukryć. Nie ma już jak udawać, że to się nie dzieje. Ta myśl ciągle wraca. To uczucie narasta za każdym razem, gdy próbujesz je stłumić. Możesz kontynuować swoją rutynę, możesz próbować zająć czas rozpraszającymi zajęciami, ale nic nie zatarje tego, co już zostało zapisane. Wiesz, o czym mówię. To spotkanie uderzyło cię w sposób, którego się nie spodziewałeś. Nie było zaplanowane, nie było czymś, czego świadomie szukałeś, ale się wydarzyło. I co teraz? Będziesz dalej udawać, że to na ciebie nie wpłynęło? Że to był tylko jakiś przypadkowy moment? Możesz oszukiwać innych, ale czy potrafisz oszukać samego siebie? Bo za każdym razem, gdy zamykasz oczy, ta scena wraca. Czujesz obecność, nawet jeśli ta osoba nie jest w pobliżu. Złapujesz się na tym, że wspominasz ton głosu, sposób, w jaki na ciebie spojrzała, to, co poczułeś w tamtej chwili. I jakkolwiek byś tego nie ignorował, jest tutaj. Jest żywe w tobie. Co jeszcze musi się wydarzyć, żebyś zrozumiał, że to nie było przypadkowe? Że to nie było tylko kolejne spotkanie? Spędziłeś zbyt dużo czasu uciekając od tego, co czujesz. Zbyt dużo czasu chroniąc się, przekonując siebie, że nie możesz na to pozwolić.
Ale teraz to, ta niespodziewana rewolucja, ten wpływ, który rozbroił wszystkie twoje bariery. Możesz nawet twierdzić, że nie, ale wiem, że coś w tobie pragnie w to uwierzyć. Pragnie uwierzyć, że to spotkanie było inne. Pragnie uwierzyć, że tym razem coś może być prawdziwe. Ale strach ciąży, niepewność krępuje. Złe wspomnienia sprawiają, że chcesz się cofnąć. Bo otwarcie się na to oznacza podjęcie ryzyka. Oznacza wyjście z bezpiecznej strefy. Oznacza przyznanie, że coś w tobie pragnie więcej niż tylko iść naprzód bez uczucia. I ja wiem, że czujesz. Wiem, że myślisz o tym więcej niż byś chciał. Wiem, że próbujesz unikać, ale wszechświat wciąż stawia przed tobą znaki. Małe szczegóły, niespodziewane wspomnienia, zdania, które wydają się stworzone specjalnie dla ciebie. Możesz to ignorować przez jakiś czas, ale to nie znika. Bo to, co prawdziwe, zawsze znajduje sposób, by pozostać. Na co czekasz? Czy chcesz, żeby czas załatwił to za ciebie? Żeby w pewnym momencie to uczucie po prostu zniknęło? Czy naprawdę uważasz, że jeśli wystarczająco długo będziesz to ignorować, ta więź zgaśnie? Czy próbowałeś już wcześniej ukrywać uczucia? Próbowałeś przekonać się, że ich nie potrzebujesz? Próbowałeś tłumić emocje, bo uważałeś, że to bezpieczniejsze. I co się stało? Pustka się powiększyła. Frustracja rosła. Bo nic, co jest prawdziwe, nie znika tak łatwo. A teraz, jeszcze raz, masz wybór. Możesz nadal zaprzeczać, możesz wciąż próbować uciekać, możesz upierać się przy myśli, że to tylko chwilowe zauroczenie. Ale możesz być szczery sam ze sobą po raz pierwszy od bardzo długiego czasu. Możesz przyznać, że to poruszyło cię w sposób, w jaki nic innego ostatnio cię nie poruszyło. A jeśli to była twoja szansa? A jeśli to spotkanie zostało postawione na twojej drodze, bo tak miało być? Możesz podążać najbezpieczniejszą drogą, możesz ignorować, możesz pozwolić, by czas upłynął i udawać, że nic się nie wydarzyło. Ale czy zdołasz żyć z wątpliwościami? Bo jeśli jest coś gorszego niż zaryzykowanie i poniesienie porażki, to nigdy nie dowiedzieć się, co mogło być. Więc powiedz mi, co teraz zamierzasz zrobić? Będziesz nadal udawać, czy w końcu zdobędziesz się na odwagę, by poczuć? I co teraz? Czy nadal będziesz się oszukiwał? Udawał, że nic się nie stało? Próbując ignorować to, co w tobie już jest tak wyraźne? Możesz kontynuować swoje życie, zajmując się różnymi rzeczami, wypełniając puste miejsca rozrywkami, topiąc to uczucie w codziennych obowiązkach. Ale powiedz mi, czy to działa? Czy naprawdę potrafisz zapomnieć? A może w głębi duszy każda chwila ciszy to okazja, by to wspomnienie powróciło, bo ono wraca.
W najbardziej nieoczekiwanych momentach. W środku zwykłej rozmowy, w chwili, gdy jesteś sam, kiedy kładziesz głowę na poduszce. Czujesz. Ożywasz na nowo w tym, co się wydarzyło. Zadajesz sobie pytanie, dlaczego to wciąż cię prześladuje? A odpowiedź jest prosta, bo to nie była byle jaka rzecz. Wiesz, że to spotkanie zrobiło na tobie wrażenie. Czujesz, że coś pozostało, zawieszone w powietrzu, niedokończone. Coś, co wciąż ciągnie cię z powrotem, nawet jeśli próbujesz się opierać. To nie jest tylko chwilowe wspomnienie. To nie jest wytwór twojej wyobraźni. To nie zniknie tylko dlatego, że tego chcesz. A wiesz dlaczego? Bo ten rodzaj połączenia nie znika. Niezależnie od tego, ile czasu minie. Niezależnie od tego, ile razy próbujesz to zakopać w sobie. To, co było prawdziwe, wciąż tam jest, uśpione, czekające na odpowiedni moment, by wypłynąć na powierzchnię. I co jeszcze musi się wydarzyć, abyś przyznał to przed sobą? Jak długo będziesz udawać, że nie czujesz? Boisz się, wiem. Boisz się uwierzyć i zostać zawiedzionym. Boisz się pozwolić sobie czuć i skończyć z zranieniem. Boisz się stworzyć oczekiwania, a potem zdać sobie sprawę, że nic nie było takie, jakie się zdawało. Ale co jeśli? A jeśli tym razem to właśnie to, czego potrzebujesz? Bo w głębi duszy tęsknisz za czymś, czego nawet nie umiesz wyjaśnić. Wędrujesz, dźwigając pustkę, próbując ją wypełnić rzeczami, które nie mają sensu. Żyjesz tak, jakbyś był kompletny, ale wiesz, że czegoś brakuje. A teraz to połączenie się pojawia i chcesz uciec? Jesteś tak przyzwyczajony do chronienia się, do stawiania barier, do mówienia sobie, że dobrze ci samemu, że może nawet nie wiesz, jak to jest naprawdę pozwolić sobie odczuwać emocje. Chowasz się za kontrolą, za logiką, za fałszywym poczuciem bezpieczeństwa płynącym z niewciągania się w nic. Ale co to ci przyniosło, poza życiem bez koloru? A co, jeśli to jest twoja szansa, by wszystko zmienić? Jeśli ta osoba pojawiła się właśnie teraz, w tym dokładnym momencie, z powodu którego jeszcze nie potrafisz zrozumieć? Czy chcesz to zmarnować? Przeszedłeś przez tyle. Widziałeś, jak ludzie przychodzą i odchodzą. Już się przewróciłeś, już się nauczyłeś, już się odbudowałeś. Ale teraz, w obliczu tej okazji, chcesz się cofnąć? Chcesz pozostać w tym samym cyklu zaprzeczenia i strachu? Nie oszukuj się. Jeśli nic nie zrobisz, to uczucie nie zniknie. Będzie tam, w głębi twojego umysłu, dręcząc cię w dniach milczenia. Będzie to pytanie, na które nigdy nie było odpowiedzi, ta szansa, która nigdy nie została wykorzystana. A pewnego dnia, może za późno, spojrzysz wstecz i zapytasz, a co by było, gdybym spróbował? Czy chcesz żyć z tym wątpliwością?
A może po raz pierwszy znajdziesz odwagę, by zmierzyć się z tym, co czujesz i odkryć, dokąd to cię zaprowadzi? Decyzja należy do ciebie, ale wiedz, los już zrobił swoje. Teraz to ty jesteś odpowiedzialny. Prawda jest taka, że już znasz odpowiedź, czujesz, dostrzegasz. Rozumiesz, że to spotkanie nie było przypadkiem. Możesz nawet próbować uciec, możesz ignorować znaki, możesz przekonywać się, że to był tylko moment, ale nie możesz wymazać tego, co już się wydarzyło w tobie. Więc powiedz mi, jak długo będziesz się jeszcze oszukiwał? Jak długo będziesz udawał, że nie czujesz? Masz w rękach wybór: zignorować i pozwolić temu minąć, lub pozwolić sobie przeżyć coś, co może wszystko zmienić. Życie nie da ci gwarancji, nigdy ich nie dawało. Ale co, jeśli to jest twoja szansa? A jeśli to dokładnie to, czego potrzebujesz? Na końcu, jedyne, co cię dzieli od tego, co może stać się niesamowitą historią, to twoja własna opór. I wiesz o tym. Więc co zrobisz teraz? Pozwolisz, aby strach cię kontrolował? Czy w końcu zrobisz krok w stronę tego, co czujesz? Może czekasz na większy znak, coś, co potwierdzi, że jesteś na właściwej drodze. Ale czy kiedykolwiek pomyślałeś, że to spotkanie, to uczucie, które nie daje ci spokoju, już jest znakiem? Że ten niepokój w tobie jest odpowiedzią, której szukasz? Bo w głębi duszy życie zawsze z nami rozmawia. Tylko że najczęściej jesteśmy zbyt zajęci próbami kontrolowania wszystkiego, aby naprawdę usłyszeć. Ale teraz czujesz, a czucie to pierwszy krok. Czuć to, co pokazuje, że tutaj jest coś prawdziwego. I wiem, że w tym dokładnym momencie twoja umysł stara się przekonać cię do rezygnacji. Szeptał wszystkie powody, dla których to się nie uda, wszystkie powody, by się cofnąć. Ale powiedz mi, ile razy przegapiłeś niesamowite możliwości, ponieważ wybrałeś posłuchać tego strachu? Ile razy musiałeś zmierzyć się z żalem, że nie spróbowałeś? Że pozwoliłeś przejść, przekonałeś się, że to nic, kiedy w rzeczywistości to było wszystko? Życie dzieje się teraz. W tym, co robisz w tej chwili, w tym, co wybierasz czuć, w tym, co wybierasz żyć. A jeśli jutro będzie za późno, możesz dalej zaprzeczać, trwać w rutynie, znajdować wymówki, by się nie pozwalać. Możesz udawać, że nie czujesz, możesz mówić sobie, że to minie. Ale co jeśli to nie minie? Co jeśli to coś, co tylko rośnie, co ci towarzyszy, co staje się częścią ciebie? Masz przed sobą dwie drogi. Zamknąć oczy i udawać, że nic się nie stało, lub stawić czoła prawdzie i iść dalej bez żalu. I muszę cię zapytać, czy naprawdę chcesz spędzić życie, zadając sobie pytanie, co jeśli?
Ponieważ czas nie czeka. Życie nie powtarza szans. To, co dzieje się teraz, dzieje się, bo musi się wydarzyć. A ty musisz zdecydować, co z tym zrobisz. Wiem, że to przerażające. Wiem, że łatwiej jest się cofnąć, niż stawić czoła nieznanemu. Ale również wiem, że nie chcesz nosić ciężaru niewykorzystanej szansy. Teraz chcę usłyszeć od ciebie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś takiego spotkania? Czy czułeś tę niespodziewaną więź, która poruszyła wszystko w środku ciebie? Podziel się swoją historią w komentarzach, chcę ją poznać. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, jeśli czujesz, że musiałeś to usłyszeć dzisiaj, zostaw lajka i zapisz się na kanał. Twoja interakcja sprawia, że ta rozmowa może trwać. Wspólnie w tej podróży. I zanim odejdziesz, rzucam ci wyzwanie. Zamknij oczy na chwilę i zapytaj siebie z pełną szczerością, czego twoje serce naprawdę pragnie. Co czujesz teraz? Weź głęboki oddech. Poczuj ciężar słów, które właśnie usłyszałeś. Bo może to być ostatni raz, kiedy ignorujesz to, co dzieje się w tobie. Lub może to być dokładny moment, w którym w końcu decydujesz się na coś innego. Prawda jest taka, że możesz nadal odkładać te decyzje. Możesz ukrywać się za wątpliwościami, strachem, niepewnością. Możesz mówić sobie, że to jeszcze nie ten moment, że musisz poczekać jeszcze trochę, że może w innym czasie wszystko będzie miało większy sens. Ale ile razy mówiłeś sobie to wcześniej? I dokąd cię to zaprowadziło? Do tego samego miejsca. Zawsze ten sam cykl. Zawsze ta oporność, która tylko trzyma cię w bezpiecznym, ale pustym miejscu. A co jeśli to jest właściwy moment? Co jeśli to spotkanie miało miejsce teraz, w tym dokładnym momencie, ponieważ w końcu jesteś gotowy, aby je przeżyć? Czy jesteś gotowy to zaakceptować? Czy nadal będziesz próbował przekonywać siebie do przeciwnego? Bo może to być twoja szansa, aby wyjść z tego stanu oczekiwania, aby wreszcie pozwolić, by coś realnego się wydarzyło. Ale to wymaga od ciebie podjęcia decyzji. Musisz zaryzykować. Musisz spojrzeć w głąb siebie i zadać sobie pytanie, czego tak naprawdę pragnę? I wiem, że odpowiedź już tam jest. Musisz tylko mieć odwagę, by jej wysłuchać. Teraz napisz w komentarzach, co ta wiadomość w tobie wzbudziła. Czy przeszedłeś przez coś podobnego? Czy doświadczyłeś czegoś takiego? Chcę poznać twoje doświadczenie. Chcę przeczytać twoją historię. A jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, nie zapomnij zostawić lajka i subskrybować kanał, bo ta rozmowa na tym się nie kończy. Ta podróż trwa dalej i chcę, żebyś był jej częścią. Więc teraz decyzja należy do ciebie. Co z tym zrobisz?